Witam Państwa serdecznie dzisiaj u nas w Książnicy Pomorskiej na, można powiedzieć, chyba inauguracji jubileuszu Związku Literatów Polskich. Pierwsza sprawa to jest właśnie tutaj na dole w sali kolumnowej, pierwsza impreza, wystawa poświęcona Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej.
Witam uczniów i nauczycieli z gimnazjów i z liceów.
To faktycznie stylizacja z epoki, żeśmy lepiej odczuli ten klimat i, i, i te, te, te fluidy, jakie mogły krążyć, kiedy powstawały wiersze jednej z największych polskich poetek.
Trzecią edycję ogólnopolskiego konkursu o wers Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej uważam za otwartą właśnie w tym momencie.
Mówi się, że Maria Pawlikowska była odnowicielką i mistrzynią miniatury poetyckiej.
Miłość. Nie widziałam cię już od miesiąca i nic. Jestem może bledsza, trochę śpiąca, trochę bardziej milcząca, lecz widać, można żyć bez powietrza.
Zawsze była autentycznie zakochana. To była kobieta, która życie właściwie jak gdyby mierzyła swoimi uczuciami, swoimi emocjami.
Urząd Marszałkowski dofinansował nam naszą inicjatywę, którą było wydanie tomu Marii Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej.
Pragnę złożyć serdeczne gratulacje z tej wspaniałej okazji, jaką jest jubileusz sześćdziesięciolecia Szczecińskiego Oddziału Związku Literatów Polskich.
Pani C. Codziennie rano wychodzi z raju, z podniesioną dumnie głową, wytrwale cywilizuje swego barbarzyńcę.
Na horyzoncie Trzech Króli przebiega, trzymając w dłoniach gałązki świerkowe i srebrne dzwonki.
Popełnij dla mnie morderstwo, zabij moją samotność. Gdzie jest to okno, z którego mogę wyskoczyć w życie?
Witam Państwa najserdeczniej na finale trzeciego ogólnopolskiego konkursu o wers Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej Szczecin dwa tysiące dwanaście oraz na finale ogólnopolskiego konkursu Poezja w obrazach. Grand Prix wers Pawlikowskiej-Jasnorzewskiej wykonany przez Sławomira Momota jury postanowiło przyznać Annie Adamowicz z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Lubinie.
Karczmarze, owczarze, sołtysi, a potem z całej wsi. Po stodole, po oborze, dopomagaj, Panie Boże.
Nagą i bezbronną, prawdziwą i czystą, naturalną.